No cześć Ania, kręci się?
Kręci.
Dobra, czyli zobaczcie, wielka hortensja, przesadzamy. Piszcie od razu w komentarzach, czy to ma sens. A po prostu efekty będą dopiero za rok. Także zobaczcie, na byle czym rosła. A całkiem nieźle wyrosła według nas. Bo zobaczcie, piach. Jak to się mówi, męczarnia. Zobaczcie. Jak to Ania się nazywa? Zobacz. Glina.
Glina?
Na co to jest to? Zobacz, jakie białe.
To znaczy nie glina.
No w każdym razie kamienie, cegły. A zobaczcie, jaka piękna hortensja wyrosła. Także to znaczy, że jak starsza jest hortensja, to ona sobie da radę.
Albo czuła, że umiera. <laughs> I też tak.
Po prostu roślina, jak nie czuje dobrej gleby, będzie szukała głębiej, tak? Także korzenie się rozrastają i to wcale nie jest takie złe. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do następnego filmiku pokażemy Wam w tamtej cembrowinie. Chcemy posadzić w takim kręgu. Zobaczymy, jak to będzie. Trochę lepszej tam ziemi daliśmy. Także zobaczymy. Hydrożel poszedł. Także myślę, że tam będzie sobie radziła. Trochę się odsłonimy od tej drogi. No i cóż, działamy. Cześć.